Działania rosyjskie w Ukrainie łamią szereg przepisów prawa międzynarodowego. Przede wszystkim należy wspomnieć o konwencjach genewskich i one dotyczą przede wszystkim odpowiedzialności szeroko pojętej na polu bitwy. Więc w zakresie też wykonywania decyzji politycznych, które są wykonywane, można powiedzieć, odgór, odgórnie. A oprócz tego łamany jest statut Międzynarodowego Trybunału Karnego. Tam znajdziemy de facto konkretne przepisy, które wyszczególniają nam zbrodnie wojenne. No i jedną z kategorii zbrodni wojennych jest ludobójstwo. Jeżeli chodzi o ludobójstwo, oczywiście jest problem z udowodnieniem ludobójstwa, w związku z tym, że trzeba udowodnić zamiar i musi być kwestia eksterminacji, anihilacji części grupy etnicznej, części grupy narodowej czy całości grupy narodowej. No tutaj oczywiście tą grupą narodową są Ukraińcy, ale udowodnienie takiego zamiaru jest oczywiście trudne. No i to jest przesłanka odpowiedzialności tych decydentów, można powiedzieć, górnego szczebla, a nie um, poszczególnych żołnierzy. Należy też podkreślić, że te zbrodnie wojenne, jeżeli zostaną udowodnione, to nadal istnieje problem z punktu widzenia wyegzekwowania poszczególnych, wydania poszczególnych decydentów politycznych, którzy mieliby przyjechać do Hagi i odpowiadać w charakterze oskarżonych, ponieważ do tej pory w historii Międzynarodowego Trybunału Karnego nie było sytuacji takiej, że osoba oskarżona była sądzona zaocznie, w związku z tym nieobecność takiej osoby naruszałaby tak naprawdę standardy podstawowe prawa obrony oska- osoby oskarżonej. W związku z czym, biorąc pod uwagę fakt, że Rosja najpewniej nie wyda tych osób, tych decydentów, to to postępowanie będzie doznawało licznych, można powiedzieć, przeszkód i w tym momencie ten wyrok, jeżeli w ogóle zostanie wydany, jeżeli sędziowie nie uznają go za tych przeszkód za jakieś przeszkody o charakterze formalnym, które by nie skutkowały możliwości, możliwością toczenia się tego procesu dalej, no może okazać się po prostu tutaj nieefektywny. Więc tak reasumując, żołnierzy będzie pociągniętych do odpowiedzialności najłatwiej, dowódców trudniej, chociaż nie jest to niemożliwe, ale trudniej, a najwyższych decydentów politycznych właściwie będzie to niemożliwe. Nawet w przypadku zmiany systemu politycznego w Rosji jest to trudne do wyobrażenia, aczkolwiek no, na pewno łatwiejsze niż w dzisiejszej konstelacji politycznej. Jeżeli chodzi o możliwość pociągnięcia Rosji do odpowiedzialności przed Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości, taka odpowiedzialność też jest możliwa, ale właściwie ona jest hipotetyczna. Tutaj również należy podkreślić, że ta odpowiedzialność będzie musiała być udowodniona poprzez, można powiedzieć, poszlakowo, poprzez te różnego rodzaju ślady, które połączą decydentów politycznych z państwem rosyjskim. Można teoretycznie próbować zasądzić odpowiedzialność o charakterze odszkodowawczym, ale ona będzie trudna do wyegzekwowania. Państwo rosyjskie po prostu no, nie zgodzi się na wypłacanie jakichkolwiek kompensat z tytułu popełnionych zbrodni czy zniszczeń wojennych, zarówno z punktu widzenia zniszczeń o charakterze cywilnym, jak i o charakterze siły zbrojnych, sił zbrojnych Ukrainy.